Witamy w Polsce naszego kolegę, wielkiego patriotę z Londynu, weterana elbląskich lokali, Bogusia. A teraz odśpiewamy specjalną piosenkę na cześć Helenki. Rycerzy trzech, Kmicic, Wołodyjowski, Zagłoba, gnębi nas pech, wszystkim nam się Helenka podoba. Hej, szable w dłoń, juki łuki, a jupi <laughs> więc jopi. Musimy knuć, żeby stać się godnym epoki.
Andrzej, powiedz parę słów powiedz tutaj dla wszystkich, że kiedyś witamy naszego kolegę, tutaj graliśmy kiedyś, stare czasy, stara gwardia w lokalach, ale w lokalach graliśmy gastronomicznych za czasach.
Tralala. No to ty walnij przemowę. No. Wszyscy gramy, no jaka stara gwardia, nie żaden z nas nie emeryt, no. No to dobrze i dalej gramy.
No ale weź powiedz parę słów.
<laughs> Nie dajemy się czasowi. Czujesz oddech młodzieży na plecach? Ja jakoś nie czuję, no.
Graliśmy w Ewie na dancingach.
A no tak, a Boguś grał po sąsiedzku w Gwiezdnej.
Boguś grał w Gwiezdnej restauracji.
I nawzajem się odwiedzaliśmy, wieczór w wieczór.
I było, zawsze był full, pełno było ludzi, nie można było się dostać, bilety trzeba było kupować.
No. Piękne czasy. To się nie wróci. To se ne wrati.
Teraz Bogdan wyemigrował do Anglii, gra tam.
No tak.
Jak się zespół nazywa?
Shockband London. Tak jest.
A my tutaj na wybrzeżu dalej działamy, Andrzej, zespół The Best, ja impreza Elbląg.
Idziemy teraz pokazać mu morze, że nie wyschło i statki pływają.
Idziemy?
<laughs>
Zapraszamy z kamerą. Chodź.
Muszę muzykę puścić, idziemy, idziemy.
Dobra, czekamy na Andrzeja. Chodź, Bogdan. I teraz stoimy tu. Pani stoi? Chodź tu przed kamerę.
Na plażę, idę na plażę.
Andrzej, powiedz coś.
Co?
A Bogdan coś powiedz, jak w Polsce powiedz.
No co ty?
Jak w Polsce?
Ciekawie.
Stare śmiecie. Ciekawie.
Hej, rodacy, how are you?
Mam nadzieję, że Bogdan będzie mile wspominał pobyt krótki w Polsce.
Yeah, alright.
No i fajnie, że się spotkaliśmy.
Pozdrawiam wszystkich znajomych, muzyków.
Tak jest. O.
Pozdrawiamy wszystkich grajków naszych.
Tak.
Do zobaczenia, cześć.
Bugi dla ciebie.
Bugi.
Od obsługi.
Dziękujemy. Nacisnę.
Mam nadzieję, że dobrze.